Cześć, siemanko, ja jestem Mix, a dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, a już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Zostawcie też jakiś fajny komentarz, na pewno mi będzie miło. I no, dziękuję wam też za 60 subskrypcji. Niestety YouTube chyba mi usunął te dwie subskrypcje, więc mam 52, 58, 8, ale i tak wam dziękuję za tyle subskrypcji, naprawdę to dla mnie ogromna liczba. Też zadawajcie i piszcie hashtag pytanie, jak chcecie zadać pytanie na Q&A, bo będzie Q&A jako specjal. I no. Więc piszcie w komentarzu hashtag pytanie i wtedy wasze pytanie do Q&A. Więc no. O. Bo bloków się nie dało postawić. Coxcraft. No fajnie, brawo Coxcraft. Coxcraft, brawo. Ten jeszcze śpiewa czerwony kolor. Co za chłop. Ojej. Prawie by się spadł. No nie no. Też dzisiaj się pojawią jeszcze dwa odcinki. Widzowie. Więc PogJump. I w ogóle. No i się kracze, nie? Dobra, a zieloni chyba nie. Kurde. Dobra, ale ten nie umie się i tak klepać, więc ma 0 HP i nie żyje. Oczywiście ten chłop, ale ja też raczej. No i ginę. Ale malo. To jeszcze się pyta chłop, to do konteksty. No nie ma. I tak będzie cała arena. Tak będzie cały czat pisał. No, shifta mi nie zaliczyło. Nacisnąłem shifta. I ten. Mi nie nacisnęło. A Filipek gdzie jest? Filipek. Halo. Dobra.
W ogóle jak były przestery, to sora widzowie, ale jakoś mikrofon jest nagle głośny. Nie wiem jak. Ale to raczej dobrze. Bo wszystko słyszycie. Widzowie. To jest dzisiaj challenge jeden na kanale będzie. Nie zaspoileruję wam jaki. Będziecie musieli subskrybować ten kanał i nie bądźcie debilami. Tak samo łapkę też zostawcie. No bo serio. No i mi myszka podskoczyła tak do góry. Ty. Crosshair, czy jak to tam się nazywa, mi podskoczyło to. Ten celownik mi podskoczył sam do góry. To była szansa 1 na 10 tysięcy biliardów. Na pewno. Zaufajcie mi, widzą, to taka była szansa. Jak to Filipek? Filipek został zabity? Dobra, ja lepiej wyrzucę to. Ci robią tam TNT jumpy. Nie wiem, kurde. Popsuta jakaś ta arena chyba. Ja się ciągle wywalam. Prawie się nawet wywaliłem. I za chwilę chłopa zabijam. Nawet już to zrobiłem. Widzowie. Chłop już nie wiem, jeden mod jak są zbroja. I za chwilę raczej się wydupcę jak stoję. A nie, Filipek jest za mną. Tam niebiescy, nie wiem co robią. Więc no. Dobra. Jeden. O, złoto. Chętnie zabiorę jak darmo. Oczywiście, że tak, tak. Tak trzeba. Po Januszowsku. O, jeden kandydacik do bicia. Ale ja mam, chłopie, tutaj ten niesamowity miecz. Dostałem. Co, po kolegę idzie tej. Bo się mnie zesrał. Widzicie, widzowie? Jak ja dobry jestem w klepie. No i zarąbał mięso.
No co za szczyl mały. Dobra, poczekamy sobie te kilka sekund. 4, 3, 2, 1. No i git. Też sobie kupimy zbroję jak tamten niebieski. I honorowy śmieć, który wykorzystuje moment, który jak chłopa szybko pokona. Tamten tam co robi? No ci nas ciągle podjeżdżają. On też chciał zrobić to samo co ja. Nie tym razem. No co on tam wariuje tej? Trzeba raczej obudować tak będę, żeby on go nie zniszczył, nie? Trzeba daszek oczywiście robić, jak to typowi gracze Bedwars muszą TNT zrzucać, mimo że jest jedna warstwa wełny. I myślą, że tam obsydian jest. Co on miał wodę? On tam wodę miał? Że mu HP nie zostało? On powinien dostać full damage'a. Jak on nie dostał full damage'a, widzowie? Minecraft mnie oszukuje. Jeszcze tamten. A ja nie mam HP praktycznie. Gdzie ten MSik jest? Tutaj. No tamten biały z tej strony. Ja nie wiem, co zrobić. Nie no. Tylko to jest jakiś skam. Kapust. Co? Co spierniczasz? Co spierniczasz? Zauważył, że mam diaks zbroję i od razu spiernicza, widzowie. Wy widzicie? No co? Spierniczam. Nie ma emsów. Nie ma emsów, chłopie.
Ile ampów? 4. W ogóle sorry widzowie, że się nie odzywam na odcinkach, ale nie mam co mówić. Ja często mówię na arenach. Ja w ogóle nic nie mówię na arenach. Serio widzowie. Ja nie... To dobra. Te kolory na tym teksturpaku są czasami dziwne. A dobra, to mój chłop. O nie, biali spierniczyłem. Jak oni się cofnąć nie mogą. A jak oni albo idą... No oni muszą się jakoś obronić, widzowie. Jeszcze tamten. To jesteś eziakiem. Jak na makro gra, no to trudno się dziwić. No. Makro cheaty. Chyba toksik na arenie. Kukscraft ratuj. Toksiki na tej arenie. W ogóle nie wiem, czy nagrywać UHC, bo jest UHC na Coxcrafcie. Może i nie wiecie, ale jest. Piszcie w komentarzu, czy chcecie UHC. A też jest dosyć długie UHC, więc nie wiem, czy jeszcze będę nagrywał. Może będę nagrywał UHC. Tylko że jak chcę nagrywać te po 3 odcinki dziennie, to wiecie widzowie. To UHC trwa po jedną godzinę, nie? A ten w ogóle nie wiem co robi. Ten co myśli, że ja do góry nie umiem się bridge'ować. No dobra, jak będzie we mnie strzelał fireballami, to ja idę. Jeszcze ma więcej HP ode mnie. Dawaj Filipek, pokonasz go. Wierzę w niego.
Jak ja ciągle to... Może i nie ciągle, ale praktycznie ciągle wkładam tą wełnę do Ender Chesta. Jak to się dzieje? Siup. No what to? Co tu się stało? O, dobra, spadł. Co za chłop. Chyba sam się zwalił tymi fireballami, że kupuje takich 1000. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Jest tylko jeszcze trójeczka. Nie wiem, czy poczekać na autodestrukcję i zbierać ciągle emsy. To chyba jest dobry plan. No fajnie, musimy przy której wstawać. Wstawać, znaczy. Dobra, moje są emsy tutaj. Proszę mi ich nie zabierać. No i ktoś mi zarąbał emsa. Ale skam. No, patrzcie to widzowie Minecraft Code Bridge. Czekajcie. Dobra, taki średni Minecraft Code Bridge. Ale był. Dobra, patrzcie to jak teraz mi się uda. Dobra, może dwie kratki. Nie grałem żadnej arenki. Się nie rozgrzewałem, więc zrozumcie to widzowie, że jestem dosyć słaby. Dawaj! A dobra, tamten go goni z łukiem, to ja też może ucieknę. Kurde, z łukiem będzie mnie strzelał Wojan. Wojan jeden tej. Myślałem, że to Emsik jest. Już myślałem, że do Wojda leciał. To kupię. Czemu by nie? To sobie odłożę. Dobra, to jeszcze kupię Fireballa już. Nie, jeszcze nie ma autodestrukcji. A ten się w ogóle zlagował. No nie. Dobra, GG.
Dobra, myślę, że czas skończyć ten odcinek. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i lajka, jak nie jesteście oczywiście debilami. Napiszcie jakiś miły komentarz i hashtag pytanie. Wtedy mi zadajecie pytanie na Q&A, bo może dzisiaj będzie, jak dużo będzie pytań, może jutro, może za tydzień, może za miesiąc. I no. No i papa, ja już kończę.